O!
Drogie dzieci, jeżeli w tym roku chcielibyście spotkać świętego Mikołaja, tego najprawdziwszego, to mamy dla Was pewną propozycję. Zaproście nas do swoich domów. Możemy spotkać się na Zoomie, na ekranach waszych tabletów, komputerów, telewizorów. Porozmawiamy z Mikołajem, pośpiewamy, rozdamy wam prezenty, dowiemy się czegoś więcej o was. Ja mogę obiecać tylko, że będą to spotkania wyjątkowe, magiczne, intymne, dedykowane konkretnemu dziecku.
Drogie dzieci, pamiętajcie, żeby przysłać do mnie listy. Można również drogą mailową, bo wiemy, że poczta pracuje jak pracuje. Tak więc macie całą masę możliwości, żebym, nie daj Bóg, prezentu wam nie pomylił, żebym nie przyniósł tego dla kogoś innego, tego dla innego i tak dalej. Jak napiszecie mi list i go podpiszecie, to ja wam na niego również będę mógł odpisać. Podaruję wam taką piękną książeczkę z dedykacją, wierszykiem dla każdego z was. Piszcie do nas listy. Do zobaczenia.
Czekamy, czekamy na was. Pa, pa!
Czekamy na was. Pa, pa!